Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chciałbym serdecznie zaprosić do parafii Matki Bożej Częstochowskiej w Wałbrzychu, ale właściwie na granicy Wałbrzycha i Szczawna-Zdroju, ponieważ już tutaj, gdzie mamy Szczawno-Zdrój, powstaje kościół z kaplicą Dziecka Poczętego. To bardzo ważne miejsce wynagradzania Panu Bogu za grzechy aborcji, głównie Polaków. Stwierdzono ponad dwadzieścia milionów zabójstw nienarodzonych. To grzech, który powinniśmy jako naród odpokutować. Chrystus powiedział, coście uczynili jednemu z tych najmniejszych braci moich, mnieście uczynili. Uczyniliśmy to jako naród ponad dwadzieścia milionów razy, a ile więcej, tego nie wiemy. Jeżeli się nie uniżymy, w jaki sposób Bóg ma nas wywyższyć? Jeżeli nie odpokutujemy, nie wymodlimy łask dla naszej ojczyzny, w jaki sposób Bóg ma nam błogosławić? On pragnie, abyśmy zginali przed Nim kolana, uznawali nasze grzechy i uwielbiali Go w naszych kościołach. Zapraszam na pielgrzymkę siódmego października, najbliższą sobotę. O godzinie dziewiątej rozpoczniemy ją mszą świętą w kaplicy parafialnej, a następnie udamy się pod największy krzyż święty w Polsce w intencji ojczyzny, by wynagradzać za grzechy aborcji. Od krzyża wrócimy właśnie tutaj, pod kaplicę Dziecka Poczętego, by w tym szczególnym miejscu skończyć naszą modlitwę. Nie jest to pierwsza taka pielgrzymka, ani ostatnia. Niemniej jednak może choć jedna osoba skorzysta z tego zaproszenia i przybędzie. Budujemy kościół. Na zewnątrz prezentuje się całkiem ładnie, ale w środku jest pusty, stoją rusztowania. Nie ma pokończonych instalacji, nie ma podłóg ani sufitu. Jest wiele do wykonania. Chcielibyśmy jak najszybciej do tego kościoła wejść. Może i ty, drogi odbiorco tego przekazu, jeśli jesteś wierzący, praktykujący, zechcesz wesprzeć to dzieło poprzez własną pomoc, nie oglądając się na innych. Ale przede wszystkim czuj się dzisiaj zaproszonym do tego, by wziąć udział we wspólnej modlitwie. Wszystkim tym, którzy słuchają tego przekazu, którzy przekazują ten przekaz dalej, a jednocześnie wspierają sami budowę Kościoła, choćby w symboliczny sposób. Niech błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
To będę się tam turlał.